Siemanko, z tej strony ja, TheCombo kropka P L. A dzisiaj sobie znowu nagramy The Wallsy. Jezu, Skywarsy. <clears throat> Jak widzicie, jesteśmy na serwerze Citroxa, czyli M C Craft Games kropka P L. No i tak, tutaj mamy pierwszą wyspę i pierwszego przeciwnika, który został zabity. Tu widzicie, już mam trochę więcej tam ustawek od poprzedniego odcinka. I tak sobie to ustawiamy. I do kolejnego tam jest dalej. Zaczniemy, sobie rzucimy śnieżkę, żeby spadł, jak na przykład ktoś, jakby na przykład niechcący sam spadł, żeby nam zaliczyło killa. No to lecimy dalej. Tam jest jakiś pół złoty. Pewnie jak się z nim będę klepał, to on się wtrąci. What? Nie trafiłem. No, jak wiedziałem? Dobra, nice. Sypnę. Sypnęli. Weźmiemy sobie złote jabłko. Tego i tam spadły? Nie, mam. O, nice'owe. To jest super ninja, tam jest. Idziemy tędy. W ogóle super skoczka nie zużyłem. Lol. Lubię tą strasznie mapę, bo strasznie... Oj! LOL! Lubię tą mapę, bo strasznie już blisko siebie są mapy. What? Dobra, szybko. Tak, siup. Trafię? Nie. No nie. No, no. Mam na szczęście drugą perełkę. Hmm. Dobra, budujemy się do góry. Jest tu pan nasz. Więc zrobiliśmy tak. I bam. Nice. Ciekawe, miał tam strzały. Dobra, kolejna rundka. Kolejna, kolejna. Dobrze, Skywarsy, dobra. Za dwadzieścia sekund rozpocznie się rozgrywka. Tutaj ktoś dobry jest? Mm. Nie, wydaje mi się, że nie. Tylko ten Defubi coś mi się kojarzy, jego nick, ale... Head. No to zobaczymy. Zawsze wam tego. Tutaj zawsze jest wróć do lobby, ten, ten zegarek. Ja wam wolę ten zegarek sobie dać jak tutaj, jak ja. Yy, ale już mi zniknął. Żeby, żeby, żeby... Żeby po prostu niechcący nie kliknąć, bo już parę razy już mi się tak zdarzyło. Nie zauważył. Coś ten Defubi nie jest dobry. <laughs> Troszkę nie, nie ogarnął. Jak się nazywa. Ja. A, bo jeszcze to.
Tak. Co on zrobił? Tak, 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 dobra. Gdzie jest typ? Tam jest jeden, strzelił do mnie z łuku. Tam jest cały złoty. Tam jakby rzuci sobie perłę, czy... Oj! Dobra, dobra, udało się. Teraz gdzie on jest? Co sobie z refy? Chyba spadł. Albo zużył perłę. Albo nie zużył. O, super nice. Super skoczkę mamy. No tak, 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 tak. I teraz tamten ma super ninja ten złoty. Dobra, nic, sobie przejdziemy do, na środek, do tego typeczka. Kurde, on miał chyba jakieś stały, bo ten soul to jest z... Jak się nazywa? <laughs> Co to było? Ten soul set jest... Żeby ten soul set mieć, to trzeba mieć yy, itemy stałe. Znaczy kupić sobie w, w sklepie. Widzicie, wygraliśmy drugą pod rząd arenkę. Teraz dobrze. Kolejna arenka, dobra. O, tutaj mapy nie lubię dosyć. No to sobie z niej będziemy. Mm, a, to jest to samo, dobra. No dołączymy. No to niech będzie ta, ta, ta. A, też nie, bo są, są potworki. Niewidzialne. Dobra, pięć dwa. O dobra, znów ta mapa, to, jak mówiłem, tą mapę lubię. Dobra, materiał trwa pięć minut. Myślę, że jakieś dwie, jedna ręka, jak to będzie długa. <clears throat> No, o kurde. Zemsta. Pytanie ich. <laughs> What the fuck? Dobra. Już polecieliśmy na dół. O kurde. Dawać mieczyk, dobra. Super mik. What the fuck? Coś to... Ten lofik, który mówi, że zemsta. Ale zemsta. Dobra. I śnieżki tu. Potem jest jakiś typeczek się buduje. Ja się zbudował? Nic tu niby nie ma. Nie będę zaśnieżać, bo to jest chamsko troszkę, tego też nie lubię. O! Dobra. To jakiś typeczek się buduje. Będzie trzeci frag. Raczej. Chyba, że mnie zjedzie. O kurde. Dobra, padł. Tam jest kolejny. O to, to jest dwóch.
Dobra, lecimy szybko, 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 szybko. Super skoczek. Nie! Zabił go. Dobra, sypnął. Weźmiemy też żelazne E Q. Budki znaczy się. Tak, tak, tak. Teraz właśnie nie wiem, na co zbierać, bo na The Wallsach mam The Wallsy coś. Na The Wallsach mam wszystko stałe oprócz e, spodni. E, spodni, e, kilofa tego kamiennego łuku zwykłego, szmaragdów. Tyle mi brakuje. Dobra, sobie weźmiemy refila, sobie pójdziemy na niego. Wiesz. Dobra, ale zawojował. Dobra, kolejna trzecia ręka wygrana. siedem minut się nagrywa, no to myślę, że jeszcze jedna nie zaszkodzi. Dobra. Ta arena też może być. O, coś ten Fermion chyba na stałe. Kto soj, kto soj, kto soj, kto soj. Podam Skype'a, mam Skype'a, kto soj, kto soj. <laughs> Tacy ludzie to nie są ludzie. Tak, tak. Na serwerze to niszczyciel. Zobaczymy, czy mnie zniszczy, czy nie. Yeah. Teraz głupio łonia w skrzyniach, jak kiedyś, jak ostatni film yy, nagrywałem z Skywarsów, no to, że były wtedy te itemki, na przykład złote, yy, że złote itemy były w skrzyniach i często były też enderperełki albo diament. To też fajne było, a teraz tego nie ma. Niszczyciel widzę, że tutaj na prawej, na scoreboardzie, czy jak to się nazywa, że zginął. Osiem. Pewnie wylejesz na mnie lawę. A, cofnęło go, widziałem, widziałem. Super biegacza, Vermion. Czy Vermion jest tam? Nie. Vermion chyba spadł. Tak, spadł, bo zginął. Scoreboardzie. Dobra, idę dalej. Myślę, że dźwięk się nagrywa. Bo jak nie, to troszkę lipka. Mam jednego fraga, tutaj jest ten jeden typ. A nie buduję się do góry. Gdzie jest ten drugi? On jest na środku. To do niego... O, już nie jest. <laughs> Dobra. Do niego mogę zużyć perłę. Właśnie. Tak.
Tak. Tak. Kurde! Nara. Nara. Tak. Nie lubię tego, ale też napiszę. Hyły, hyły. Dobra. No to... Nie, dobra, jeszcze na rękę nie zaszkodzi. czterdziesta pierwsza. Ta mapka też dobra. Fajna, znaczy się. To znaczy pierwszy raz gram. Nie. Pierwszy raz, Boże. Od dwóch miesięcy jest ta mapa. Co ja gadam? Benko, benko, ben. Błażej. To się błażujesz. Tak. Dobra. Mam nadzieję, że to się nagrywa. Kogo dobrego nie widzę. No to może czwarty raz pod rząd, czy tam trzeci, nie wiem, nie pamiętam. Uda się wygrać. Mam nadzieję taką. Dobra, lecimy sobie. Nie cierpię, jak ktoś zepchnie ze śnieżek, bo tu czeka. Dobra, Błażej, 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 aby Błażej. I co zatykasz wodę? No, co zrobisz? Jest! Nice. Szkoda, że nie miał stałych żadnych. Tam ktoś wylał sobie wodę. Albo pamiętam raz, jak sobie czekałem, aż arenka wystartuje. Też arenka wystartowała, ja cały czas klikałem tego. Prawy przycisk. No i właśnie tam na tym przycisku, na, tam gdzie miałem ustawione to, to, to na dole, była lawa. I kliknąłem prawy przycisk, no i... O Boże! No i wylała się lawa i zginąłem. Na samym początku arenki. To chyba była moja najszybsza śmierć. Użył super ninja, super skoczka, ale mu się nie udało przetrwać. Jaka co? Fuck. Co fuck? What the fuck? Co to jest? A go cofło i zdedał. Okay. Dobra, więc materiał się nagrywa dwanaście minut. Myślę, że wam się spodobał. Zachęcam do dania łapki w górę. Więc zobaczę, do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!